Nad dzisiejszymi obchodami pełni pan Mariusz Błaszczak, wicepremier, minister obrony narodowej, którego reprezentuje właśnie dyrektor gabinetu politycznego ministra pan Łukasz Pudlicki. Organizatorami jest pan starosta, pan Adam Lubiak i pan Radosław Korzeniewski, wójt gminy Dąbrówka. I tutaj mamy przedstawicieli współorganizatorów. Żeby już może nie przedłużać, jeśli chodzi o kategorię Open kobiet, najlepszy czas i pierwsze miejsce uzyskała pani Barycka Kasia. Zapraszamy tutaj serdecznie. Pani Katarzyna ukończyła bieg 10 km w czasie 51 minut 58 sekund. Gratulujemy serdecznie. Drugie miejsce pani Sylwia Gwóźdź. Czas 54 minuty. Mieszkanka gminy Dąbrówka, miejscowości Wszebory. Pani Katarzyna jest mieszkanką. Raz, raz, raz. I trzecie miejsce pani Nina Chudzian, mieszkanka Wołomina z czasem 56 minut 26 sekund. Zapraszamy. Tak więc to są najlepsze kobiety, najszybsze kobiety, kategoria Open szóstego biegu Weller 2 Kołaków 44. Zapraszamy jeszcze do pamiątkowej. Proszę Państwa, ten bieg był z przeszkodami. Panie musiały na tej trasie 10 km pokonać 18 przeszkód, więc na pewno nie było to łatwe. Tym bardziej gratulujemy. Dziękujemy. Teraz mężczyźni. Może tym razem zaczniemy od miejsca. Trzecie miejsce pan Piotr Więch, mieszkaniec Wołomina.
To zapraszamy przedstawiciela. Drugie miejsce Paweł Grzesik, mieszkaniec Warszawy. Czas 41 minut 50 sekund. Tak też i z przeszkodami. I pierwsze miejsce pan Mariusz Borychowski, mieszkaniec Słupska. Pisał Słupsk. Najlepszy czas 37 minut 51 sekund. Gratulacje. Kategoria służby mundurowe. I tutaj jedyną kobietą, która reprezentowała służby mundurowe, która ukończyła ten bieg, była pani Anna Ciszewska, mieszkanka gminy Dąbrówka, miejscowości Zaścienie. Zapraszamy panią i gratulujemy serdecznie. To jest nasza dzielna przedstawicielka naszej gminy, służby mundurowe.
Teraz wójt wam samochodu nie kupi.
Zapraszamy na podium na pierwsze miejsce. Gratulacje i wielkie brawa. Dziękujemy, jeszcze raz gratulujemy. I teraz służby mundurowe mężczyźni. Też, żeby stopniować napięcie, zaczniemy od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce pan Mariusz Chmielewski. Zapraszamy.
To nie ustawione.
Absolutnie. Czas 50 minut, 28 sekund. Drugie miejsce. Drugie miejsce pan Bartłomiej Wiktorowicz z Beniaminowa. Zapraszamy. Czas 47 minut 50 sekund.
I pierwsze miejsce w kategorii służb mundurowych pan Tomasz Wróbel z Klembowa. Czas 42 minuty 19 sekund. Gratulujemy serdecznie.